Skarby ty. Co powiesz wszystkim, że jest cudownie nad jeziorem. Trochę chłodek jest, wiaterek, ale jest pogoda cudowna. Tak, wróbelku? Proszę. Co jest łapka? Czyja? Od pieska? No widzisz, fajnie jest, nie? Kochanie moje, bardzo cię kocham. Pięknie wyszłaś tutaj. A Hobby Horse. A horse jak on się nazywa? Jak? Aha.
Idzie w domu.
Rozumiem. Babcia robi dłuższy filmek i wrzucę go na YouTube'a. O, jest przepiękny plac zabaw i taki tam się marzy w Stargardzie. Metalowe są dla dzieci, ale reszta jest wszystko drewniana. A chodź tam pokażę, że co się robi na tamtych tych przyrządach. Ojeju. Z jabłkiem w buzi, no wiesz co ty, artysto ze spalonego teatru. Kocham cię bardzo. Tutaj przy... O, <laughs> figurynko. Babcia cały czas, babcia robi dłuższy filmik, wiesz? Okej? Chodź. Mamy pięćdziesiąt sześć sekund, chodź, idziemy tam dalej. Piękna pogoda, zobacz. Czemu w Stargardzie nie ma czegoś takiego, żeby rodzice mogli posiedzieć na drewnianych, co, co tam? Zostawiamy drzewko. Chodź, ale pięknie wychodzisz. Uśmiechnij się, powiedz dzieciom, że zakładasz klub Hobby Horse'a, tak? Hobby Horse? Tak, i do Stargardu pójdziemy. Zobaczcie, jakie są piękne rzeczy. Ja nie, my nie chcemy niczego malowanego. Patrz, jaki żółw fajny dla maluchów. Proszę, pokaż im, jak się tu biega. To jest tak jakby deskorolka, tak? I co teraz? Pięknie, kochanie, jak cudownie to robisz. I co, skoczysz tam do dziury? Nie. To jest tak, jakbyś płynęła na deskorolce. Ale słuchajcie, tutaj można łowić ryby. Chodź tutaj na przyrządy dla rodziców. Mi się właśnie ta ławka podoba, gdzie można dzieci nakarmić. Gdzie można dzieci pokarmić, słuchajcie. O właśnie o takiej ławeczce myślałam. I tu jest niby, niby plastik, żeby się nie zepsuło. To jest jakby wiosło to coś tu. W kształcie wiosła, ale tutaj można spokojnie, tak? I Basia będzie sobie na przyrządach ćwiczyć. Ale wiatr wieje. Mm-hmm. Cudownie tu jest naprawdę. Bardzo fajnie. Ja nie wiem, co tu zrobić, żeby siebie zrobić. Hopal. To się nie tak chyba robi. Noga za nogą, tak jakbyś szła. Marsz. Co tam jest? Gdzie? Daleko, daleko. My tam obok obchodziły. O, jak, jak, popatrz, jak biegają. Biały koń jest, tak? I coś tam jest sobie. To są twoje konie? To jest tam, gdzie chodzisz ćwiczyć? A gdzie teraz te łódek się zrobiła? Tam jeden pan jest. No niech będą, zaraz zrobimy koniki, bo będzie bardzo długi film. Puścimy potem sobie Popatrzcie, tu jest cudownie. Jezioro, ale w Stargardzie można zrobić coś takiego. I to są, to są, to jest surowe drzewo, które jest nawet nie impregnowane, słuchajcie. Proszę, przyrządy są łączone na stalowych tych, żeby się nie przewracały, żeby nie były przeżarte. Basiulek, pokaż, jak się ćwiczy na tym, jak się wchodzi tam po tych siatkach, e, jak się wchodzi po tych łańcuchach. Basieńko, noga za nogą tam się robi tak, wiesz? Maszeruje się, maszeruj, kochanie. Maszeruje. No już, dobra, ale wieje. Basia, odwróć się do babu. Ojej, ojej, ojej. Straszne rzeczy. Huj, huj, huj. A jak mi zrobi? O jak wieje, okropnie. No, no tak wieje strasznie, że aż coś okropnego. Rozerwał się wiatr, tak? A my pójdziemy jeszcze sprawdzimy, jak to tam nad tym jeziorkiem bywa. Tu jest domek ratownika, proszę. I opiekuna tego jeziora, tak? On patrzy. Platforma zjechała tutaj do plaży. Idziemy dalej, Basieńko, sprawdzimy, jak tu jest. Co to się przewraca ten coś? No ja bym chciała zrobić, żebym ja z drugą stronę miała. Czy ja mogę sobie tu gdzieś tam, nie wiem, gdzie to przełożyć, gdzieś tam. Oj, Basiunia. To? Jaki nieduchy wiatr powiewa, bo to jest, zobacz, drzewo troszeczkę srebrnego metalu, ale żadnych kolorów tu nie ma, słuchajcie, no. A tu jest taki, wchodzi się jakby statek piracki, tam siedzi co, kaczka czy mewa, nie wiem, na wierzchu.
Eee, nie wiem,
Nie wiesz, co to jest? Proszę, można z drzewa, można, a u nas pełno jest na Bobrowej Polanie osikowych drzew i dębowych, które nigdy nie będą jakieś... Popatrz, pokaż nam, zjedz jabłuszko i pokaż, co się robi. Tu jest niby taki trzepak, tak? A tutaj obok jest taka sobie sala, gdzie dzieciaki mogą robić sobie imprezy i dorośli wynajmują to coś. A Basia chodzi po równoważni, uważaj pomaleńku. I Basia pokaże, co... Bo weź to jabłko odłóż na razie, czy zjedz je. I tam jest takie okienko, ale to jest na co to okienko? Wrzuca się coś, czy jak? I po tych siatkach też się chodzi, nie? Proszę bardzo. Moja wnuczka pokaże, co się robi na takich przyrządach. To jest troszeczkę większe dzieci. Dzieciaki małe mają wejście na ten niby piracki statek. To jest z takich różnych drzew, zrobione tanim kosztem. To jest europejski plac zabaw, słuchajcie. Naprawdę jest świetny. Zróbcie dzieciom takie coś, a nie cudujecie. I to nie trzeba aż tyle miejsca. U nas jest trochę miejsca mało. Jest huśtawka zwykła, jest jedna taka porządna. Nie mamy tylko huśtawki, wiesz dla kogo, Basiu? E, dla dzieci niepełnosprawnych, gdzie można wózek postawić, nie? I zapiąć, żeby dzieci niepełnosprawne na wózkach mogły się też pobujać troszeczkę. Idziemy dalej, chodź kochanie. Popatrzymy na koniki. Zobacz, wszędzie, wszędzie dbają tutaj o co? Hmm. A ja chcę sobie posiedzieć tutaj, mogę? Wszędzie są opisy, jak można coś zrobić. Proszę, co się dzieje? <laughs> A tam można usiąść, tak?
To jest karuzela po prostu. Dzieci nie wypadają, każde dziecko może wejść, nie tak jak u nas. Proszę dookoła, że nie wiem, co się dzieje. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tutaj jest opisówka, co się tu robi, ławeczka. Co się tu robi, Basiunia? Tu jest takie coś. Aha, o proszę bardzo, to dla babci jest chyba, wiesz? Siłownia taka, zobacz tylko. O matko kochana. Czy ja dam radę? Chodź, zrobisz mi film, chodź. Moja wnusia odwróci, ja nie wiem, jak to się odwraca to coś. Proszę, tu jest sześć minut filmu. Idź dalej i teraz babcia, jak widzisz dobrze. Robi tak, o, siłownia jaka. Ale ma za krótkie nogi chyba, kochanie, jakby to.
Ja nie.
O, tak się robi, tak? Padnę z tej ławki znowu, jak się <laughs> Proszę bardzo. To tak się co robi? Dobrze mnie widzisz, kotku? Ach! I siłujemy rączki, kolanka ćwiczymy. A gdzie jest taki rowerek, który babcia by mogła? Uch, to nie.
Tam o!
Schodzimy. Chodź tu. Ale jak trzymasz, to cały czas film jest.
Wiem.
Chodź tam dalej, Babuni, daj babcia pokaże leszczynkę. Pozwól, czy może są gdzieś tam.
A to są konie.
Widzę, ale konie są z daleka. Idziemy, mamy siedem minut filmu.
Nie, ja się później załapia, bo jest droga.
Będziesz biegać od tej... O, tam jest leszczyna chyba, widzisz? Tam orzechy są.
Tak tam są wszystkie babki.
Gdzie? Tak, złożone, bo nie ma sensu, tak? Tu jest jakaś wiśnia stara. Chodź, Basiu, nie chodź. A tutaj dzieciaki... Ja tu kiedyś byłam na imprezie szkolnej.
Była się ten samolot.
Gdzie? Daleko. To ten, co leci do Anglii chyba, kotek, wiesz? Biegasz? Pobiegaj troszeczkę, babcia ci zrobi. Oh my god. Tu się wyprost... O, orzechów ile? Zobacz, leszczyna tu jest. Zbieraj orzechy. Laskowe. Powinny tu rosnąć pieczarki chyba, wiesz? Tak sobie myślę. Uważaj na żmijowate jakieś, bo z wody może coś wyleźć nam. Nie ma orzechów, nie ma orzech. Patrzcie, jaka żółta leszczyna. Oho. Wiesz co, ja myślę, że ja tędy doszłam któregoś pięknego dnia, bo tam są jakieś domki pozagradzane. Wyszła babcia koło... No tu nie ma orzechów chyba, to nie jest leszczyna. Czy co to jest, Basia? Dla mnie to jest leszczyna jakaś dziwna, czy buczyna, nie wiem co. Co znalazłaś? Biegaj. I są e, krety czarne, czarna ziemia, kretowisko, bo to jest chyba takie podmokłe tereny. Dzieci mogą sobie biegać, grać w piłkę. A tam co są grzyby? Takie śmieszne? No nie ruszaj tylko, bo to są te takie wysokie. Stoi grzyb przy drodze na jednej nodze. Biegniesz, kochanie? Ja też idę. Co to są?
Takie śmieszne te, co rosną przy drodze. Ale nie, za, ale nie niszcz tych grzybków, dlatego że te grzyby jedzą krety, jeże. To są te takie wysokachne, tak? Truja, trójaki jakby. Trawa skoszona, rozrzucona. Popatrz, jakie grzyby, to są jakieś takie dziwaczne, tak? O, widzisz, to są te, co mówił pan Krzysztof, że rośnie grzyb przy drodze na jednej nodze. To są właśnie te grzyby. Patrz. Proszę, ile ich tu jest? To są jakieś, nie wiem, trujące chyba. Wywaliłaś go? No to sam leżał. To są te takie grzyby smardze, czy jak one się tam nazywa. Ale można sobie popatrzeć, posiedzieć. A gdzie te koniki? Uciekły? Tam jest jakiś pan, idzie, zobacz, to tam lezie. A my tam byłyśmy, tamtędy szłyśmy od jeziora, tak? Aha, to są te domy i potem się wych...
Tam jest jakiś koń.
Gdzie?
Tam są jeszcze białe coś małe?
Daleko, daleko. Chyba się położył, czy co? Ja nie widzę tego, bo mi...
No, jest konia małe.
A, tam takie białe, co nie kamień jakiś, chodź, idziemy sobie. Uważaj. Oj, a ten jaki duży grzybol.
A idzie tam.
Popatrz, zobaczymy, co to za grzyb. Weźmiemy sobie, nie, nie będziemy go niszczyć, tylko zobaczymy, co to, patrz. I to jest taki...
A, trzeba zepsułaś go!
Puh. No sam się rozleciał. I takie grzyby rosną tutaj. Okej, a tam jakie duże, widzisz, rośnie grzyb na drodze na jednej nodze, a stokrotki też rosną.
Mam go, mam go.
Masz go? Proszę bardzo. Uśmiechnij się dla wszystkich.
Blaszka.
Blaszkowaty, tak, on jest trójaczkiem. To jest ten, co pan Krzysztof Żyto, co?
Dobra, to trzyma się.
Bo nie jest taki, wiesz, porządny. Te grzyby zostaw najlepiej, bo to nie jest, a też tam leży jakiś facet w ciemnych okularach, on idzie tam do tych. Więc co tam są za pomieszczenia tam daleko? O, za tym.
Tam są domy, a tam jest taka stajnia chyba.
A tam są konie, zdaje się, jakieś, tak? Myśmy stamtąd przyszły, czy stąd przyszły tam? Nie pamiętam, jak to było. Chodź, idziemy. Biegaj. Dookoła słupków sobie lataj. A to co wielkie drzewo, to co to jest za drzewko, Basiu? Nie wiesz?
Nie wiem.
Zobaczymy, tak? I tu jest taki teren jakby łąki, takiej dzikiej trochę, tak? Popatrzcie, wierzby jakie, kurczę. Przepiękne, zwisające. Chodź, Basiu, chodź. No jeszcze się wilka dorobimy jakie. Ale teren jest zupełnie zamknięty, Basia, tak? Nie ma szansy, żeby jakieś dzikie zwierzę tu wlazło? Czy on przeskoczyć może?
Nie.
Przecież wiesz, ale gęsta trawa. Zobacz, co tu rośnie. To jest, to jest trujący kwiatek. Mleczowaty, to nie jest to prawdziwe, Basiu, wiesz? O, jaka fajna trawa, jaka... Wiesz co, jakby tu wpuścił...
Głęboko.
No, bardzo wysoka jest, nie głęboka, wysoko rośnie. No zobacz, a tu jest już poprzycinana. Tu są tereny takie, gdzie można sobie...
A co?
Mokra troszkę, tak? No koniku, biegaj koniku, biegaj koniku.
Bardzo mokra. Bardzo.
Bardzo mokra, biegaj koniku, hopa.
Nie chcę się już.
No, to są takie złocienie jakby. Proszę, już się nie chcę wysoko nóżek podnosić. To jest taka niby ścieżynka.
Normalnie. Trafi mnie.
A co to za drzewo tu rośnie? To są wszystko lipy. Cudowne drzewa. Proszę. Teren, proszę. Co masz tam? Właśnie. A może znajdziesz kwiatka, co?
Mamy filmu jedenaście minut. Babcia zrobi dłużej. A widzisz, tu jest taki teren, <clears throat> beton jakiś. Nie wiem, czy to jest odstojnik, czy to jest specjalnie pod tym drzewem się coś dzieje. Tam też jest lipa. Patrz. Jakie chrzanowe liście wielkie, zobacz. Tam rośnie chrzan. Zobacz, te wielgachne liście to jest chrzan. Tu. Popatrz, chyba chrzan.
Lol.
No widzisz? Aha, co za facet łazi.
Grzyb. Nie wiem, chłop.
Pięknie. Chodź.
Nie filmuj tego pana na
Ja pana nie filmuję, ja patrzę tutaj, tylko pan, ja patrzę na chrzan. Pan mnie nie interesuje, bo stary dziadek jest. Łaj, łaj, łaj. To jest tak, jakby to było coś, wiesz co? To jest chyba, ja nie wiem, czy to jest odstojnik. O, jak wieje fajnie. No biegaj, konisiu, biegaj. Wow, wow, wow. Tu jest jakby teren zamknięty i tam dalej jest łąka czyjaś chyba, tak? Czy my tu kiedyś byłyśmy, Basia, po tamtej stronie? No to idziemy dalej. Tutaj do jeziora jest blisko, może być bagiennie, wiesz? A to duże drzewo to co? O, rośnie tu jakieś drzewko fajne. No i co tam, Basieńko? Zobaczyłaś fajnego? Wyschło drzewko, już suche jest, widzisz? Mm-hmm. A to drzewo co? O, popatrz, to jest taka tarnina i to jest trujące drzewo, Basia. To jest jakby dziki bez. Widzisz? Tak myślę. Nie wiem, czy to jest dziki bez. Pod lipą.
No butelka na drzewie.
To są?
Butelka.
Ktoś rzucił pewnie jakąś plastykę. Nieładnie. Ze strony Niemców.